Takie cuda tylko w Anglii. Zdobył gola po uderzeniu z 35 metrów. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś zaczniemy od Zinedina Zidana, który nie planuje przebudowywać Realu Madryt. Mauro Icardi pozostanie w Interze Mediolan, a na sam koniec Lewy i jego żonglerka na ulicy. Jest nas prawie 100 tysięcy, brakuje trochę ponad 1500 subów. Zachęcam Cię, abyś po obejrzeniu tego filmu rozważył czy też rozważyła pozostanie na tym kanale na dłużej. A teraz zapraszam do oglądania. Fani Realu Madryt o obecnym sezonie chcieliby jak najszybciej zapomnieć. On w ogóle im nie wyszedł. Ajax wyeliminował ich z Champions League, a dogonienie Barcelony w lidze jest raczej niemożliwe. Kibice Realu na następny sezon patrzą z ogromną nadzieją. Zidane, który ponownie objął stery, ma przywrócić klub do stanu, w jakim go opuścił. Często mówi się o rewolucji, jaka ma czekać Los Blancos w nadchodzącym okienku transferowym. W końcu wszystkie źródła twierdzą, że Francuz będzie miał do wydania prawie 500 milionów euro. Ale Zidane uspokaja kibiców i mówi o ewolucji, a nie rewolucji. Zmiany, jakich ma dokonać, będą tyczyły się tylko albo aż 4 pozycji. Trzon drużyny będzie zachowany i 7 obecnych piłkarzy będzie miało zapewnione miejsce w składzie. Mówi się o Ramosie, Varanie oraz oczywiście o Benzemie. Zmiany mają dotyczyć lewej obrony, tam gra Marcelo. Zidane publicznie przyznał, że chce, aby kontynuował on karierę w Realu, ale Brazylijczyk znacznie obniżył loty. Nie prezentuje się tak dobrze jak sezon temu, a cały czas o Marcelo może powalczyć Juventus, który miałby pożegnać się z Alex Sandro, a sam Cristiano Ronaldo na pewno chciałby zagrać ze swoim najlepszym kolegą z Realu. Nie jest też pewna pozycja Toniego Kroosa w związku z potencjalnym przybyciem Paula Pogby. Vinicius Junior może stracić miejsce na rzecz Edena Hazarda, a dyspozycja Garetha Bale'a sprawia, że Zidane na pewno zastanawia się nad pozyskaniem nowego piłkarza na jego pozycję. Kto waszym zdaniem w nadchodzącym okienku trafi do Realu? Czekam na wasze komentarze. Wanda Nara, czyli żona oraz menadżerka Mauro Icardiego, powiedziała, że będzie on nosił te same barwy w przyszłym sezonie. Jeszcze 2 miesiące temu Icardi był obrażony, że stracił opaskę kapitana i odmówił gry w Interze. Teraz wszystko się zmienia. Wanda dodała też, że cały czas miał bardzo dobre relacje z każdym pracownikiem klubu. Argentyńczyk opuścił 10 spotkań i po 2 miesiącach wrócił do składu. Od swojego powrotu zagrał 3 mecze. Ponad 5300 komentarzy, tyle zostawiliście pod wczorajszym filmem. Bardzo wam za to dziękuję. Odpowiedzią na pytanie jest oczywiście Salah. Oto 7 osób, które udzieliły poprawnej odpowiedzi. A na dziś, co to za klub? Jeśli znasz odpowiedź, napisz ją w komentarzu. A co 750 lajków kolejna osoba znajdzie się w następnym filmie. Fernando Forestieri popisał się takim trafieniem. Zobaczcie sami.
Coś genialnego, ten Włoch ma już 29 lat, a dalej potrafi zdobywać tak piękne gole. Jak myślicie, czy była to jego życiowa bramka, czy może miał ładniejsze? Dajcie znać w komentarzu. Bardzo Was proszę, abyście nie zapomnieli ocenić tego filmu. Dzięki temu sprawicie, że film dotrze do większego grona odbiorców. Będę Wam za to mega wdzięczny. Na Instagramie Ania Lewandowska pochwaliła się rodzinnym spacerem. Dokładnie wyglądał on tak.
Tak, i tak właśnie wyglądają czasem spacery. <laughs> Chodź, Klarka.
Jeśli lewy nie rozstaje się z piłką nawet na spacerze, to jestem ciekawy, co robi przez sen. Bardzo dobrze, że piłka nie poleciała pod jakieś auto, bo chyba byłby problem, aby ją wydostać. Każdy z nas na pewno to zna. Na dziś to już koniec, dzięki, że dotrwaliście do końca. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.